Cześć, witam wszystkich. Korzystając z tego, że akurat jestem chory i siedzę w domu, postanowiłem naprawić swojego pada od PlayStation 4, DualShocka 4. Zdarza się, że w ferworze walki, strzelania, pościgów zbyt mocno czy zbyt intensywnie naciskamy przyciski R2, L2, a są one skonstruowane całe z plastiku razem z ośkami i czasami część tej ośki się złamie, co powoduje blokowanie się przycisku. I kiedy go naciśniemy, zostaje on w pozycji naciśniętej i trzeba palcem podważyć. Tu widać, że te ośki są złamane. Odstaje przycisk od obudowy. O. Rozwiązania są dwa. Jedno tymczasowe i drugie polegające na wymianie przycisku. Oba pokażę. Nowe przyciski można kupić na Allegro. Ja znalazłem bodajże za 8 zł. Wpisujemy DualShock PS4, R2, L2 i nowiutkie przyciski przychodzą do domu. Tu widać, że przycisk nowy ma obie części tej plastikowej ośki, a te, które są w środku, mają złamaną jedną część. Aby to wymienić, należy pada rozkręcić. Robimy to śrubokrętem krzyżakowym, bardzo małym. Są 4 śruby, po jednej w rączce i w główce i z drugiej strony to samo. Także teraz je wykręcę, żeby dobrać się do środka, do pada. Śrubki odkładamy sobie na bok, żeby nam nie zginęły, są malutkie. Gdyby gdzieś się zapodziały, to będzie problem. Ok. Mamy wykręcone śrubki. Teraz należy odczepić jedną część od drugiej. One są dosyć dobrze spasowane. Robimy to bardzo powoli, metodą prób i błędów, naciskając. O, tu już widać, lekko zaczyna nam plastik puszczać. O, z drugiej strony to samo. To trochę może potrwać, ale nie denerwujemy się, nie szarpiemy na siłę, po prostu naciskamy, naciskamy, obracamy pada, znowu naciskamy, aż do momentu, kiedy całość elegancko, o, słychać, wyskoczy nam z obudowy. Ok, tu zaczyna się wszystko rozpadać, ale się tym nie przejmujemy. Rozkładamy pada. Ja cofnę trochę kamerę. O.
Tu dla wygody, jak będziemy manewrować, możemy sobie odczepić taśmę, tą taśmę tutaj. Wyciągamy ją, tylko zapamiętujemy, z której strony był niebieski napis, bo jak włożymy ją później odwrotnie, to nie będzie działać ładowanie pada. Także odczepiam taśmę. Niebieski był do strony akumulatora, niebieski napis. W przypadku, kiedy nie posiadamy zapasowych przycisków, a chcemy grać dalej, wystarczy wyciągnąć L2 czy R2, czy oba, w zależności, który się zepsuł. One są w takich zatrzaskach. Usunąć sprężynkę, która jest takim elementem odbijającym przycisk, i wyczyścić to miejsce śrubokrętem czy czymś, usunąć po prostu <coughs> usunąć resztki starej ośki, sorry. Następnie montujemy przycisk z powrotem, wkładając go w ośkę. Sama ta gumka będzie powodować to, że przycisk będzie elegancko działał. Oczywiście jest to rozwiązanie tymczasowe. Oczywiście docelowo chcemy wymienić przycisk na nowy, więc kiedy już kupimy nowy przycisk, bierzemy sprężynkę, tą, którą wyjęliśmy wcześniej, spada i tutaj troszeczkę trzeba będzie pocelować, popróbować. Robimy to tak, że sprężynkę zakładamy na wewnętrzną ośkę i dopychamy ją w tą stronę. Tak, i teraz elegancko balansując, żeby ona się nie zsunęła, musimy założyć tą ośkę, wcisnąć ją tak, żeby sprężynka wpadła w takie wycięcie. Nie wiem, czy to będzie widać, trudno to zobaczyć nawet gołym okiem, a co dopiero kamerą. W każdym razie, o, teraz mniej więcej jest to na swoim miejscu. Kiedy jest na swoim miejscu, wciskamy, o, i mamy teraz elegancko działający przycisk. Tak, sprężynka odbija, obie ośki siedzą na swoim miejscu, są wciśnięte. Także wydaje się, że wszystko jest ok. Teraz to samo zrobimy z drugim, bo akurat u mnie pękły obie ośki w obu przyciskach.
Ok, chwilę to trwało, ale udało się. Drugi przycisk też działa elegancko. Pamiętamy o tym, że niebieski napis był od środka. Podłączamy taśmę. Cyk. Weszła i zamykamy pada w taki sam sposób, w jaki go otwieraliśmy, czyli niespiesznie, starając się znaleźć swoje miejsce. Powolutku, bardzo powolutku, tak. O, sprawdzamy, czy wszystko kliknęło. Kliknęło, jest na swoim miejscu. Przyciski chodzą. Ok. Teraz skręcamy całość odłożonymi śrubkami i za chwilę jeszcze sprawdzimy może, czy pad chodzi i świeci. O, może zrobię to od razu po wkręceniu dwóch śrubek, żeby w razie czego nie musieć wszystkiego odkręcać od nowa. Ok. Tak. Tak jest, światełko się pojawiło, konsola się włączyła, znaczy, że wszystko jest ok. Mamy pełny, sprawny pad i nie musimy oddawać go do serwisu, możemy to zrobić sami.